Le boule. Gong.
Hot and spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Może gdzie, o, ten. Oprogramowanie jest ciekawe. Szczęśliwia ludzi. Ja znam akurat za darmo. Kupienie na sile. O! Jest dla mnie. Zobaczmy, czy jeszcze coś jest ciekawego. Bilet miesięczny. Nie. Dobra. To na razie jest to. Kurde, ale gdzie jeszcze jest to jedno opakowanie? Czy ja coś przegapiłem? Nie wiem. W domu jeszcze raz zerknę. Mogę. Byłem w garażu, jeszcze raz zerknę. Nie wiem, może przeoczyłem gdzieś. Kurczę, no nie ma. W Piekach też już byłem. Pis też było. Mam wrażenie, że jeszcze jakąś lokację przegapiam. Jednego kartoniku. Dobra, zaspoileruję sobie i poszukam. Tego to nie znam, miejsce 10. Ale chyba i tak nie będzie. No to mórz to się nazywa, nie? <clears throat> No muszę.
Klub nocny, opuszczony dom, pod mostem. Factory. Wieża. Jeszcze raz się przejdziemy. Dobra, klub nocny, opuszczony dom. To byłem na pewno, byłem. Robo Factory. Fabryka robotów? Junkyard, no to wysypisko. Głownia byłem. Elu. Moście? Nie wiem, idziemy do Majka. No w tych to czytałem, kurde, no ale w tych wszystkich miejscach to byłem. A już z nimi mam trening, o kurwa. To zabijmy do końca. By nam nie przeciął aż więcej kaski, że wpadło. Znaczy na to powinno starczyć. Dobra, ostatnie weź na pogaduszki, żeby na następnym treningu trzeba było z nimi gadać. Koniec treningu. O. Grisze. Idziemy do Griszy. Grisha jest koks. Ale dobra, teraz tak. Na moście. Na moście to ja znalazłem chyba. Tu gdzieś było sobie stało, pamiętam. To szukamy dalej. The servers in the tunnels. Dream Lab.
Pod mostem też byłem. To jest Dream Lab, kurwa. To lab, no to chyba jest... Znalazłem, było. Nawet ci mogę pokazać dokładnie, gdzie było. Tutaj sobie stał, w tym miejscu. Pod mostem, na moście. Siłownia, wysypisko, nightclub. Na zewnątrz. W nightclubie niby też? Zaraz. Może jak znalazłem tutaj, to nie wchodziłem do środka, co? Nie pamiętam. O, dobra. No i dobra. Czyli mamy komplet. Możemy iść do Apu, znaczy teraz to do tego Aladyna. Misiany, misiany. No i 300, no i super. A, tej śmieszku. Czarnoksiężniku. Dobra. 4 batony. Zapisy są jakieś. Czy ja mogę dalej z tym kumarem? Mogę. Kumara tłuc. Aż już 400 za niego jest. Fajne. Dobra. Zerknijmy na przebieg fabuły. Zaraz są tutaj. A, Grisze. No idziemy do Griszy. Grisza jest koksem. <laughs> Znaczy no musiałbym, wiesz, tłuc już tego lepszego, ale te wiesz, tak się dokoksować dobrze. Ta, bez kitu, nie? W Rosji niedźwiedzia napieprzałem, potem na jakąś wyspę. Kurde, wygląda groźnego. Dobra, to tak. Daj mi ten swój Ozwerin. Sobie go myknę.
Idę się uleczyć. Dobrze, zrobiliśmy misyjkę, to robocik nas szybko uleczy. Nie muśnie. Ta bir z wódka balalajka. No jedynka ciekawsza była, kurde, no nie ma co. Znaczy ciekawsza. Po prostu miała swój klimat. Była taka bardziej poważna, moim zdaniem. To jest wiele rzeczy takich dla jaj robionych. Ale też mi się podoba, kurde, jest fajnie. Dobra, żarcia więcej. Ładuj do pełna. Ujął. Do 15, nie mi. Starczy mi na. A tak to się ładnie by doładował. Dobra. Wiemy gdzie on? A w slumsach się miał. My zobaczymy, czy mu wklepiemy, czy nie. Ten chyba, nie? No. <laughs> O kurwa, ale ma... Ja pierdzielę. Dobra, dajemy wszystko pod jak najmniejsze uniki. Jeszcze mniej energii, dobra, bo to na pewno pounika sobie. To sobie na unik. Blok. Mięsna sprężyna to nie warto, bo on będzie mi klepał, to będę jeszcze więcej tego dostawał. Muszą być potężne ciosy same, bo jak już trafię, to żeby mu jakieś życie chociaż poklepać go. To z brzuch to mam. Truchnięcie. Nie, ja bym w ogóle wziął. To zadaje najwięcej. 28, 15 i... A tutaj szedł pod energię full. O, tak bym poszedł chyba. On będzie wszystkiego unikał, kurwa. Haha. Dobra, to jednak nie wszystkiego. Spodziewałem się, że trafię go jednym na 100 strzałów. A nie, że od razu dostanie dwa bęcki na pysk.
No, bez kitu. To akurat tam było fajniejsze. <laughs> Nie mogę. Ta, bez kitu. Ja jestem zwinny jak kobra. Też ten jeden strzał w skroń. Dobra, idziemy. Załatwiliśmy ziomusiowi robotę na złomowisku. Nie ma Grisha. Rzucam niczego do rzeki. Chuj. Znajomość. Nie. Dobra, mam wszystko na maksa, to idziemy odzyskiwać siłę. Jak będzie ten, godzina 8, będzie siłka otwarta, to pójdziemy i wywalimy trochę kasy na treningi. Zobaczymy, ile nam siła faktycznie wzrośnie. Bym chciał odbić te punkty, żeby w końcu nie nabijać tego już normalnie siłę sobie tłuc. Do walki 14 godzinek. O. <laughs> Nie mogę. Dobra, jeszcze ze 3 kawki się kupi. Bonjour. Trzy kawusie. Dobra, idziemy do tej komory, zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać. Elegancko tego. O kurwa. A go pojebało.
Mhm. Taki w sumie jednorazowy trening, a potem już cię napierdala prąd. Elegancko tego. Dobra, daj mecz bokserski, kurwa. Punkcik wleci. Siły. Martwy ciąg, dawaj. Skoczył? Skoczył chyba ten 24, nie? Nie skoczył jeszcze. Kurwi syn. Dobra. Żarełko. Dobra, i na te... A, wysypisko jest zamknięte jeszcze. Godzina. Dobra, idziemy na siłkę, chyba dobijemy ten level. Nowa technologia, o proszę. Siwa wymiana. No, takie kyr. Teraz odłóż ostrożnie na bok i rozpocząć ciągłą wymianę ciosów. 40% otrzymanych obrażeń jest zamienianych w energię, zwiększa otrzymane obrażenia. O kurde, jakie to jest OP! Bierzemy to. Dobra. This is OP. Dobra, lecimy z tym ziomusiem. I tak ma przesrane. Dobra, tutaj sobie zamienimy na jakieś normalne chyba ciosy. Dobra, te dwa niech będą.
Aj, biedny. Dobra. To tak, mam 24 po 18 tego. Mogę już na wysypisku. Trochę tak. Taka moja maszynka do zarabiania pieniędzy. Dina umiem pogadać. Dobra, to dawaj Ozwerina. Wlatuje tutaj. Lecimy do robofabryki. Jest ta robofabryka, tutaj. <laughs> No, bez kitu. <laughs> Co kurwa? Nawet ten atak zdejmę.
Side, finally alive. We would just drive, never arrive. Our journey was life, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw.